Hmm, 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 hmm. Brzoskwinia. Hmm. Mm, banan, ananas. Wow. Jabłko. Hmm. Wow. Wow. O. Mm. O. Wow. Mm. Mm. Nowy wojanek multiwitamina. Poczuj smak Wojanowic. Siemano kolano, dziś zaczynamy grę od nowa w Steal a Brainrot i spójrzcie widzowie na to, mam takiego super mega mocnego brainrota, daje aż jeden na sekundę.
Ej, Tojtek, to jest najsłabszy brainrot, jaki widziałem, jest taki słaby!
<laughs> Ej, czekaj, co?
<laughs>
Dlaczego się ze mnie śmiejesz, ptyś? E...
Co to ma być, jaki beznadziejny brainrot?
Nie no, przecież on już zarobił osiemset dolarów, zobaczcie, ja już mogę sobie odebrać i teraz pójść kupić kolejnego, na przykład takiego, e, opa, liri lila lila, wy na pewno nie macie takiego brainrota fajnego jak ja.
Co? <laughs> Weź, daj spokój z takimi brainrotami.
<laughs> e.
Chodź zobaczyć do mojej bazy, lepiej to zobaczyć najlepsze brainroty na świecie.
Czekaj, co ty masz, nubek, za brainroty?
No, zobacz sobie tylko.
<gasps> Ty masz no my egzaminy!
Tak, a ty nigdy nie będziesz takich miał, bo nie masz ani rebirfa, ani kasy.
Ja. <gasps>
To prawda,
Ej, a ja takiego
<laughs>
a my mamy...
nawet nie wiedziałem, że był taki brainrot.
A my już mamy mega super brainrota, to jesteś taki słaby!
O! Ej, dobra, proszę,
<laughs>
Najgorszy jesteś tego.
nubek, otwórz to, co, co tutaj będzie, proszę, otwórz.
No dobra, mogę otworzyć, niech to będzie, czekaj.
Co ci wypadnie? To jest Galactic, ale
Zobacz, Tojtek!
Dawaj, Dubek, co to będzie?
mocne. Dobra,
Pewnie coś
Nigdy nie będziesz miał takiego
ciekawe.
dobrego.
brainrota.
Job, job!
Job,
Ej, dobra, on ci zarabia więcej na sekundę
Oh my god.
no.
niż moje wszystkie brainroty razem wzięte przez dziesięć lat. <laughs>
<laughs> Widzisz, Tojtek, nie jesteś taki dobry jak my, jesteś mega noobem.
Jesteś mega słaby.
Nie, dobra, jeszcze zobaczycie, zdenerwowaliście mnie. Teraz zobaczycie, że będę lepszy. Zaraz zobaczycie, serio. Eee, ale oni mnie zdenerwowali, widzowie. Na szczęście ja mam tajną broń, przez którą ich na luzie pokonam. Oni myślą, że mają lepsze brainroty ode mnie, a ja mam coś, czego oni nie mają. Mam komendy admina, więc patrzcie, zablokuję sobie bazę i teraz wejdę sobie w czat i wpiszę ukośnik admin i patrz teraz na to. Pojawiło mi się tutaj takie specjalne na dole okienko adminowe. Tylko ja do niego mam dostęp i tylko niektóre wybrane osoby wybrane przez samiego. <laughs> I teraz patrzcie, możemy sobie tutaj wybrać na przykład ile mamy mieć kasy, jakie mamy mieć rebirfy, ile mamy mieć szczęścia, jakie mamy mieć porę nawet dnia. Można zrobić na przykład noc. Patrz, jest środek dnia, a za chwilę odpolimy noc, oni będą w szoku. dwudziesta trzecia zrobimy, o, jo, ale się ciemno zrobiło. <laughs>
Ej, chwila, chwila, czemu jest tak ciemno? Co się wydarzyło?
Właśnie, dopiero jeszcze dzień był.
Nie wiem.
Nie wiem, naprawdę.
Kiedy już gramy?
Wydaje mi się, że musicie iść spać chyba, jak tak się zrobiło ciemno, co?
Co? Tojtek, to my idziemy spać, do zobaczenia rano!
<laughs> Tak, tak,
Tak, to
<laughs>
idź, no dobranoc.
spać.
A my widzowie w tym czasie, kiedy oni poszli spać, sobie tutaj troszeczkę pooszukujemy. Bo patrz na przykład na to, mogę sobie ustawić ilość pieniędzy. Ustawimy sobie teraz dziewięć, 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 no masę dziewięć dziewiątek. I zobacz na to, wow, wyskoczyło mi, że mam sto Q A. Nawet nie wiem, co to za liczba, a jak dodamy więcej dziewięć, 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 okej, i co? Mamy S X, jakieś takie liczby nawet nie istnieją w normalnej grze. Ale dzięki temu, że mamy ten panel, to możemy sobie pozwolić już tak naprawdę na każdego brainrota. Właśnie, na każdego brainrota, bo teraz idą tutaj mega słabe brainroty, A my możemy sobie zrespić jakiegoś brainrota. Patrzcie tylko na to. Mamy tutaj taką tutaj listę brainrocików i możemy wybierać między mitycznymi brainrot godami lub nawet secretami. A poza tym mamy też nawet secret O G brainroty, którego by sobie tutaj wybrać. Może sobie na początku weźmiemy La Secret Combination. To jest obecnie najrzadszy brainrot do zdobycia i walniemy sobie na niego nawet e, Rainbowa i jeszcze jakieś dwa efekty. No przecież oni będą w szoku, jak go zobaczą. Uwaga, uwaga, uwaga. Wow! On daje dwa miliardy na sekundę. Dobra, kupuję go do swojej bazy i jestem ciekaw rano, jak oni wstaną, jaką będą mieli reakcję, kiedy zobaczą mojego takiego przepotężnego brainrota. <laughs> Zobacz, już wchodzi tutaj do naszej bazy. Yeah! Ale piękny dzień się zrobił. O, chyba już wszyscy wstali. E, czekaj, oni już wstali.
O, chłopaki, pobudka, pobudka!
E. Ej, słuchajcie, ja już nie jestem takim lamusem, jak wy myśleliście, że jestem.
O, wstajemy już.
Chodźcie zobaczyć, jakiego mam brainrota.
Co ty gadasz?
Co? Co
<laughs>
Co?
ty masz za brainrota? Ej, chwila!
Co ty niby masz? Ej, ty masz kibel!
Zobacz.
pięćdziesiąt B! Yy,
Co?
Co to jest? Co to
skąd
<laughs>
wygląda, ludzie?
ty go masz? Przecież ty byłeś taki słaby dopiero.
Skąd, skąd ty go masz, Tojtek? Jak ty go zdobyłeś?
Dropnąłem go.
Ty nie spałeś w nocy,
Nie.
Dropnąłem go.
żeby grać w Steal a Brainrot?
Nie, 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 czekaj, czekaj, to nie było przypadkowo. Ja po prostu wziąłem wojanka. No i se go otworzyłem, i se wypiłem, i se go dropnąłem.
No?
No dobra, ale...
Ja nie
Aha,
Mmm.
mogę, wygląda tak kozacko, Tojtek!
aha, wszystko jasne.
Wiesz co, bardzo się cieszę, że masz takiego dobrego
Mmm.
Super, że go...
Ej, czekaj.
brainrota i...
Dlaczego mnie zamykacie?
Tak, fajnie, że go trafiłeś. A, uciekaj,
Ej,
Szybko, Gacek,
uciekaj!
Gacek!
szybko!
Oddawaj mojego brainrota!
Szybko, szybko, Gacek, szybko!
Nie, nie zabieraj mi go!
Uciekaj, Gacek!
Nie, to jest mój jedyny brainrot dobry!
A masz ty! Nie będziesz miał takich dobrych brainrotów, musisz być najsłabszy!
Aha, z tego.
No nie wierzę, że wy mi...
Je jesteś mega noobem, Tojtek, mega noobem!
Naprawdę wy mi go... Naprawdę wy mi go okradliście?
Mega słaby.
Ja się nie mogę ruszyć teraz! Głowa mi utknęła w betoniarce!
Haha, dobrze ci tak.
Nie, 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 klikam odro... O nie, samo się kliknęło nawet. No, nie mogę się ruszyć! Mm, ja nie mogę, ale oni mnie zdenerwowali. Okradli mnie z jedynego brainrota, który był dobry. Nie wytrzymam, ale wiecie co? Oni jeszcze tego pożałują. Pożałują to mocno, bo zamierzam zrespić najpotężniejsze brainroty, jakie istnieją. I wiecie co nawet zrobię? Mm, może nawet walnę tutaj coś zakazanego, jakiś specjalny event. Patrzcie, jak włączę event krabowy, to oni przez chwilę nie będą nic widzieć i wtedy będę mógł ich okraść, więc przygotujcie się. Ja sobie wejdę, o, może wezmę sobie niewidzialność na szybko kupię. O nie, nie mogę niewidzialności kupić, bo nie mam rebirfów. Dobra, to czekajcie. Najpierw ustawię sobie maksymalną ilość rebirfów, siedemnaście. Okej, i patrz. Ej, nie ma, nie ma tyle, czyli chyba maksymalnie jest szesnaście. Tak, i zobacz, wow, mam już trzy piętra, a w dodatku mogę sobie nawet ustawić, że moja baza będzie specjalna mm, galaksja albo Yin Yang. <laughs> Ho, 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 ho. Tego się nie spodziewali. Zobaczcie, mamy bazę Yin Yang i nawet taki mnożnik dziewiętnaście przecinek trzy na sekundę. <laughs> Ha, ha, ha.
E, zaraz, zaraz, jak ty masz bazę Yin Yang?
E,
Przecież ty nie masz tyle w indeksie chyba.
Co tu się dzieje?
Wiesz co?
Co tu się wydarzyło?
No, bo tak naprawdę to ja zbierałem wszystkie Yin Yang brainroty, dlatego miałem takie słabe tutaj brainroty, bo poświęciłem cały czas na zbieranie Yin Yang.
Wow, ej, Tojtek, w
<laughs> Uh-huh.
Ale super baza.
takim razie masz najlepszą bazę z nas wszystkich, ale nadal jesteś noobem, bo masz najsłabsze brainroty.
Ojej.
<laughs> To
O,
A co to
<laughs>
prawda.
ma być w ogóle?
tak? Dobra, to pokaż mi Najsilniejszego twojego brainrota.
Dobra, dobra, mogę ci pokazać, wiesz co, mam dosyć słabe te brainroty, bo Nubek ma troszeczkę lepsze, ale tutaj mam takiego dwanaście milionów, to jest chyba mój najlepszy aktualnie.
<laughs> Co? Aha! Czyli czekaj, Nubek ma lepsze. Dobra, to prowadź mnie do Nubka, a nie do, do, do twojego
No wiadomo, że tak, ja mam najlepsze.
Ciekawa stamonówka.
lamusowatego miejsca.
Czekaj, no mogę cię wpuścić na chwilę niby, zobacz sobie, o.
O! E, dobra, no wiesz co, fajnie to nawet wygląda, ale mm, który daje najwięcej?
Co my tu mamy?
Ten
trzysta
Chyba
trzysta milionów, całkiem
milionów ten tu.
trzysta
trzysta
niezły.
milionów?
milionów.
Dobra, ej, wiecie co? Ja chyba muszę coś e, sprawdzić, wiecie co? Za chwilę chyba się zrobi ciemno,
Jak to
Co?
uwaga.
ciemno?
E.
Czemu ma się zrobić ciemno?
Znowu ciemno?
O tak, zrobiło się
Ej!
Ej, co jest?
ciemno, nic nie widać, nic nie
O, co
Nic nie widzę,
widać.
się widzę, co się dzieje?
chłopaki, nic nie widzę!
Ukradł mi brainrota mojego, no nie, oddawaj to!
<laughs> O, dobra, dobra.
E,
Co się dzieje?
Jest!
co?
Jest!
Co to
Nie widzę, no.
Nubek!
Co się stało, chłopaki? Czemu ja nic nie widziałem, a ty...
Ej, event krabowy się pojawił, to dlatego nic nie było widać. He, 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 he,
Eee...
Dlatego.
he.
A ty wykorzystałeś to, żeby okraść Nubka.
No.
Nie odpuścimy ci tego, Tojtek, nie odpuścimy!
Właśnie! O, ty jeden ty!
Ej, przestańcie!
Pożałujesz za swoje!
Nie, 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 ja przecież wykorzystałem, bo przecież nie było widać, a wy się ze mnie śmieliście, bo byłem nubkiem, ale spokojnie, wy pewnie wydropicie lepsze brainroty, co nie?
No oczywiście, że tak.
No wiadomo!
<laughs> Ej, wy pewnie, wy pewnie teraz zabierzecie wszystkie najlepsze brainroty z linii, co nie?
No oczywiście, że tak.
No wszystko, co będzie
<laughs>
Oczywiście.
Oczywiście.
szło, będzie chodziło do mojej bazy, albo do Nubka, albo do Gacka, na pewno nie do twojej.
O nie, naprawdę, ale lipa, nie, oni się na mnie wzięli.
Nic nie dostaniesz.
Hehe, widzowie, mam pomysł w takim razie. Jeśli oni się na mnie wzięli, to mam plan. Zrespię coś mega mocnego na samym wstępie tutaj. Coś mega, mega mocnego. A potem zrespię coś jeszcze lepszego. Więc oni rzucą się najpierw na tą pierwszą rzecz, będziemy o nią walczyć, a potem będę miał sam swojego brainrocika jakiegoś kozackiego. Dobra, gdzie są brainroty? Tutaj. Spawnujemy coś mega mocnego. Jakiś e, secret. Secret by się przydał, jakiś jeden z lepszych. Może nawet Karkerkura. Chociaż w sumie Karkerkura jest słabiacki. To ja bym zrespił coś lepszego. Co my tutaj mamy? Chili Chili! <gasps> Dobra, respimy Chili Chili. E, to jest mega rzadki brainrot swoją drogą. A potem respimy coś mega mocniejszego i ja to wtedy zabieram. Może nawet La Grande Combinasion ze wszystkimi efektami. Ło, to byłoby mocne. Dobra, no to git. Mamy w takim razie ustawione. Mm, czekaj, gdzie... O, Garama and Madung też tutaj jest, albo Grey Pussini, albo jeszcze jakiś Esoksekolach. Wszystko bym tutaj chętnie zrespił, no ale to nie ma czasu. Dobra, zaraz coś ogarniemy. Najpierw respimy tego, chili chili. O, zobaczcie, chyba się pojawił. O, tak.
Ej, idzie coś nowego!
O!
Ej, chłopaki, w końcu idzie!
Chili chili, muszę go zdobyć!
To mój brainrot! Ty nie, nigdy, nie, asio, asio!
Tego nie zdobędziesz, Tojtek, ja go kupuję!
Au, nie, dlaczego wy się na
Tak,
Ja go biorę!
niego rzucacie?
tego.
Dobrze, idzie zgodnie z planem wszystko.
Dawaj tego brainrota, no!
To jest mój brainrot!
Zostaw go, zostaw go w spokoju, zostaw go!
Ja go biorę!
Nie, oni się rzucają na tego brainrota, ja go nigdy nie zdobędę, nie, ale lipa.
Nie, tego nie dostaniecie.
Najważniejsze, żeby ten lamus wojan nie miał, ty jesteś najsłabszy tu.
To
Ej,
<laughs>
prawda!
nieprawda, teraz ja go kupuję, o tak.
Nie!
Nie, on musi przyjść do
O.
O nie, oddawaj go!
mnie, musi przyjść do mnie!
Do mnie, do mnie!
Nie, chyba to przegram. I teraz patrzcie, widzowie, idealnie, patrzcie, La Grande Combinasion.
Nie, ja go wezmę.
Bierzemy tutaj mutację yy, Yin Yang i dajemy tutaj na niego wszystkie efekty. I uwaga, respimy tego kolosa. Uwaga. Ej, this trace, counter.
Dobra, co, co? Dobra, nie wiem, niektórych się chyba nie da wrzucić, to wrzucamy tylko tyle. O, dobra, elo. I spawnujemy. Ole, ogromny będzie. Wow, dobra, kupujemy go, póki nie widzą, póki nie widzą, kupujemy go.
Oddawaj, Gacek, to jest mój brainrot, nie rób mu nic!
Nie, ja go nie
Dawaj to!
Dobrze, dobrze,
biorę, zostawcie w spokoju!
Nie, nie, chili, chili, najlepszy brainrot jaki szedł na linii, to jest
dobrze. Ale ja...
Ja go
Ja nie mogę,
mój!
biorę!
ja nie mogę, ja nie mogę, jak go zdobędę, będę miał najsilniejszego brainrota w sekundę, dobra, L O S!
Zostawiajcie mi go! Go!
<laughs> Lamusy, to co, ten chili chili do kogo trafił?
Do mnie, zobacz tutaj, mam najlepszego brainrota,
No do ptysia, no!
Ej.
dwadzieścia pięć milionów na sekundę, co?
A, a ty co, powiem dalej, nic nie
Mega mocno.
Mhm, mhm.
masz dobrego.
No nie, dobra, ptyś,
<laughs>
Słabiaku to.
naprawdę zdobyłeś mega mocnego brainrota, muszę ci to przyznać, ale...
No, zazdrościsz mi pewnie, nie?
E, ale coś was pominęło, ominęło was coś, jak, e, nie,
Teraz, chciałbyś takiego.
Co nas minęło?
jak, jak walczyliście o tego brainrota, to nie
Co takiego?
Jak?
zauważyliście, coś innego zrespiło i,
Czekaj, tu, tu coś
No co?
Co
i ja to
jest dobrego?
mi zrobiło niby?
kupiłem.
Pewnie lawaka.
Generalnie sorki, no, no ja to kupiłem, bo zdążyłem, bo widziałem, że wy walczyliście o tego chili chili, więc nie chciałem wam
Eee,
E, ale...
przeszkadzać, a ja mam...
trzysta milionów!
Co niby kupiłeś?
Co ty kupiłeś?
czterysta! Co to jest?
Co to ma być?
Ja kupiłem coś takiego, zobacz, to jest La Grande Combinasion z masą efektów, daje tylko czterysta milionów na sekundę.
E, co?
Tylko
Ej, dobra.
<laughs>
co to ma być?
I to szło na linii normalnie, a my się biliśmy jakiegoś chili chili słabego.
No nie.
No serio, to szło na linię, a wy się tak biliście o byle co.
Nie wierzę w to. Taki blejnot nam przepadł,
Naprawdę, mm,
Ale bez
maślana.
jesteście mega słabiakami ogólnie, muszę wam przyznać.
sensu.
<laughs>
Ja nie mogę, dobra, nie wiem jak ty go zdobyłeś, ale na pewno szybko ci go odbierzemy, Tojtek.
No nie.
Nie, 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 nie odbieraj mi go,
Na sto procent.
A, właśnie.
serio, nie, nie odbieraj.
Odbierzemy ci go!
Aaaa, nie, co wy
Dawaj, Gacek, dawaj!
Dawaj, dawaj, zabieraj, Gacek!
oszaleliście? Dobra, dobra.
O nie, nie da się go ukraść!
Nie! O nie, szybko, trzeba chronić Gacka!
Dobrze, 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 blokuję. Yeah, yeah, yeah.
E, no i chłopaki, ja utknąłem tutaj, utknąłem,
Masz bana, masz bana. Masz bana.
Spoko, spoko, ja to ogarniam, ja ogarniam, patrz, zamieniam się z
o nie, utknąłem!
Nie, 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 dobra, zaraz coś zrobimy, zaraz coś
tobą!
Otwiera tą bazę.
Dzięki!
zrobimy, widzowie. Zaraz zrobimy.
Dobra, kradnę, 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 osłaniajcie mnie, osłaniajcie mnie!
Tak, tak, tak. Otworzyłem ci bazę, uciekaj, maślana!
Dobra, lecisz, lecisz, lecisz!
Nic nie widzicie w tym momencie.
O, gdzie ja idę?
Co jest?
Idę w dobrym
Ty, co zostało?
<laughs> Nic nie
kierunku, idę w dobrym kierunku!
Ty idziesz do złej bazy na pewno!
widzicie i ja sobie zabiorę to. O tak, dobra, dobra, dobra. I patrzcie, wyłączamy ten admin i włączamy go ponownie. I znowu nic nie widzą.
O, a,
<laughs>
Gdzie ja jestem?
kurczę, blaszka,
O nie,
No nie!
no!
co się dzieje, co się dzieje?
Dobrze, ukradłem go, jest powiadomienie.
Ja chodzę z tym brainotem, ale chyba wchodzę do mojej bazy, chyba jestem w mojej bazie!
Yeah.
E, chwila.
E, czekaj.
To chyba chodź...
Ja jestem przed bazą Tojta!
Tyś ty byłeś ślepy! <laughs>
Nie!
Ty, co zrobiłeś?
Prawie ukradłem tego brainrota, ale Tojtek mnie przechytrzył w jakiś sposób!
Tak blisko.
Dobrze, ej, ale słyszeliście, że admin podobno ma niedługo przyjść i włączyć wszystkie eventy na raz?
Co? Ma być
No, serio.
Co ty gadasz?
admin, admin abuse.
Przygotujcie się, bo, bo, bo ponoć mają mega dobre, dobre brainroty iść.
Ale super! To ja mam dużo kasy, będę czekał!
Ja jestem
Ej, dobra, dobra.
Ja też.
gotowy.
No to widzowie, oczywiście, że my tutaj jesteśmy tym adminem, który zrobi wszystkie eventy. Patrzcie, możemy odpalić wszystkie naraz, a w dodatku zwiększyć szczęście na serwerze. Zwiększmy sobie do razy mm, osiem. Więc teraz przygotujemy sobie admina, którego odpalamy za trzy, dwa, jeden i BUM! Ej, o, co się...
Co to się dzieje?
Chłopaki, imprezka!
Co się odwaliło na moim ekranie? Nic nawet nie widać!
O ja cię, jest ciemna,
Halo!
O nie!
totalna ciemność!
Dobra, wow!
Dobra.
Co tu się dzieje w ogóle?
Wow! Co tu się odwala?
Najlepszy brainrot na świecie!
Dobra, mamy szansę na najlepsze brainroty w tym momencie i widzowie, my sobie to wykorzystamy, spawnując najlepsze, jaki się tylko da.
Ale super, najlepszy event na świecie.
Co by sobie tutaj zrespić? Lastra Lelit, Los Bros, Los Bros jest mega mocne. Weźmiemy sobie Rainbow i weźmiemy sobie na nim e, wszystkie efekty, Jakie są, dobra, spawnujemy sobie to. I uwaga, pojawi się, pojawił się, kupuję go od razu, miliard na sekundę.
Admin Abuse jest najlepszy na świecie!
O, czekaj, coś zrobię dobrego.
Ej, dobra. Ale się tu odwala, dobra, patrzcie ile efektów, ale się nabijają te efekty.
Ja nie mogę, ja nic nie widzę praktycznie, to wszystko mi się zlewa!
Ale czekaj, czekaj, co tu idzie? Los prostu idzie do nie znowu do Wojana!
<laughs> Do mojej bazy, jak zwykle, a nie do
Co?
Jak ty to zrobiłeś?
waszej.
Jakim cudem?
Zwykle, no
Ja
<laughs>
nie.
szczerze nic nie widziałem, byłem tyle efektów na ekranie!
No ja też.
Takie mocne.
Ej, zobaczcie, teraz poleci coś chyba mega fajnego, zaraz wam pokażę. Eee, dobra.
O, pokaż, pokaż.
Co to szybko pod bazę, szybko!
Patrzcie, zaraz poleci tutaj coś mega fajnego, musicie szybciutko.
Może, może six seven, ja bym chciał six sevena.
Musicie sobie to wszystko wziąć, na pewno, patrz, zaraz poleci, uwaga,
Zobaczymy.
Oby strawberry elefant!
zres zrespione, zrespione, chyba admin zrespił Job Joba, wow!
Dawaj.
Jump, jump!
O, dobrze.
Job, job?
Ej, on daje siedem mil na milion na sekundę,
Myślę...
A to na
Myślałem, że coś
musicie go wziąć.
A ja go biorę.
efekty.
lepszego, ale dobra, biorę go do bazy, zawsze mi się przyda takie dziesięć milionów.
Nie, ja go biorę.
Dawaj, zabijamy efekty.
<laughs> Patrz, i oni, oni znowu się kłócą, więc ja w tym momencie zrespię najpotężniejszego brainrota, jaki istnieje w grze, czyli oczywiście Strawberry Elefanta.
Dawaj to.
To jest serio mocny brainrot i w dodatku wrzucimy na niego mega mocny Rainbow Effect i jeszcze kilka mocnych tutaj efektów i respimy go.
Chodź do mnie, chodź do mnie.
Bum! Pojawił się! O, ja osiemnaście miliardów na sekundę, biorę go od razu!
Ten job, job będzie mój!
<gasps>
Oddawaj mi go, oddawaj mi go, oddawaj mi go.
Nie, nie, już wchodzi do mojej bazy. <laughs> Nala.
Ej, wybierzecie Job Joba, zobaczcie, co mi dropnęło!
Co ci
Co?
Co ci
dropnęło?
Gdzie ci
<laughs>
dopnęło?
dropnęło?
O, o, o.
Nie, to jest strawberry
Co to ma być?
Strawberry Elefanta mam,
elefant!
Biegniemy, biegniemy, biegniemy!
yeah!
Ojej, jaki on jest
<laughs>
O nie.
Słonik.
piękny!
I co, i co, i co? Dobra, wiecie co?
Yy...
Powiem wam teraz tak.
Śliczne.
Ja e, kończę tego e, admin... O, this event does not exist. O nie, nie mogę zatrzymać tego eventu. Dobra, powiem wam tak.
To się nie
Co ty
Wy się ze mnie
skończy.
zrobiłeś?
śmialiście, że byłem noobem, a tak naprawdę ja jestem pro teraz.
Nie, nie. Czekaj, Wojan, może...
I co?
A zostaniemy kolegami, bo ja z ciebie się wcale nie śmiałem tak bardzo jak oni.
O! Ja też bym chciał być twoim kolegą, serio!
Ta, na pewno, Nubek.
Teraz chcecie być kolegami, jak mam takie mega dobre brainroty, tak? A wcześniej nie chcieliście, bo się śmialiście z mojego Nubini Pizzini.
No przepraszamy, nie
Aha.
No przepraszamy.
chcieliśmy się ciebie śmiać.
Jesteś najlepszy.
Dobra, wiecie co? Nie, wy dostajecie i tak bana na moją bazę, całą bazę i już nigdy tutaj nie wchodzicie. <laughs> I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie.
<laughs>
Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.